Przepraszam, można na chwilkę poprosić? Tak chciałem urozmaicić m.in. początek na tym materiale. Witajcie moi kochani w kolejnym filmie z tematu prywata. Miało być o szkole 2008, ale zawczasu doszło do mnie, że miałem nagrać materiał o Sonic Colors Ultimate na przeróżne konsole, które trafi na rynek 7 września 2021. Znacie mój stosunek do gier odnawianych. Celowo nie będę mówił remaster bądź remake, bo to są angielskie zapożyczenia. Sam lubię język angielski, ale chciałbym podkreślać tutaj język polski jak najbardziej w tym filmie. Jeżeli nie będziecie mieli mi za złe. No chyba że mnie nie zbijecie z tego powodu. Pierwszy moment, o którym oficjalnie dowiedziałem się na temat tego wydania ponownego gry, którą no, część ludzi albo znacząca część ludzi zna tą grę dobrze, tylko ściemniają, że nie grali w to. Sonic Colors w pierwotnym założeniu wyszło na platformy Nintendo, między innymi na Nintendo Wii i na Nintendo DS-a. Była to gra, raczej jest to gra, która powiedzmy w pewien sposób dała nowy kierunek w grach tego typu, przynajmniej w serii Sonika. Jest tutaj tradycyjny tryb boost mode, który no, odznacza się tym, że jest dosyć duża prędkość. Zresztą w Sonic Unleashed było to bardzo widoczne, że jest taki model rozgrywki. No, oczywiście tytuły gier i tak dalej, te tryby, no muszę po angielsku powiedzieć, bo tak to jest z tym graniem czy gamingiem, nie? I co tutaj jeszcze dużo rzec. Wersja oryginalna, bo można już ją tak spokojnie określać, wcale nie musi być gorsza od tego, co widzieliśmy na trailerach całkiem niedawno, na zwiastunach miesiąc, ponad dobry miesiąc temu. W tym momencie zapuszczę Wam materiał z zwiastunu dotyczący wersji na PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch i chyba nie wiem, czy to na PC-ta nie wyjdzie. Ja już się teraz pogubiłem, bo Sonic Colors nie wyszło na PC-ta, więc może kto wie, coś tam będą próbowali kombinować z modowaniem tej gry, żeby ona wyglądała inaczej bądź lepiej.
Czy cholera tam wie. Jaki mam stosunek do tego? Kiedy pierwszy raz zapowiedzieli tą wersję odnowioną, jest to swoisty remaster. Nie ma tam żadnych praktycznie usprawnień bardzo dużych. Silnik gry będzie praktycznie niezmienny. Może tam jakieś delikatne usprawnienia fizyczne dodadzą, na przykład jakieś odłamki, które się rozsypują w niesamowitej ilości w ogóle odłamków, czy niesamowite efekty cząsteczkowe rodem z pikseli 8-bitowych i tak dalej, dodadzą na pewno. W ogóle oczojebne oświetlenie na pewno też się pojawi jeszcze bardziej niż na Wii, czyli nie będzie prawie nic widać. Śmieję się oczywiście. Co dalej? Generalnie jakie zmiany będą dotyczyły tej wersji, to między innymi troszkę drobny szlif graficzny. Mi się wydaje, że chodzi raczej o tła, które na Wii no, wyglądają jak wyglądają, tak? Konsola nie jest jakoś mocarna technologicznie, już w tamtym czasie nie była. W 2010 roku. Przypomina bardziej dla mnie pierwszego Xboxa w całej tak jakby architekturze graficznej, ale no jednak mimo wszystko na tej oryginalnej wersji cały czas dobrze się gra. To tutaj nie można powiedzieć, że wersja na Wii, nagle jak wyjdzie nowa wersja, to ona będzie już zdecydowanie gorsza. Nie, zawsze oryginały, moim zdaniem, one są w cenie głównie dlatego, że one wyszły jako pierwsze. Tryb czasowy tak zwany będzie, jakieś pościgi z Metal Soniciem? Kuźwa, zastanawiam się, po jakiego czerepa. Po co to? Po co to dodawać? Przecież ta postać, ona niczym się nie wyróżnia. Ona nawet nie ma nic interesującego, żeby ją dodawać w grze. Już powiem wam nawet na całkowite jakby trochę zluzowanie, powiedzmy, swoich oczekiwań wobec innych postaci z Sonika, to już Shadow bardziej przekonuje niż Metal Sonic. Wiem, jak to zabrzmiało. Obejrzyjcie materiał z Shadowa, co o tej postaci sądzicie, to zobaczycie. Co tam kolejnego będą zmieniali? Praktycznie Sonic Team zmieni tak mało, że nawet żal wymieniać, ale no dobra, powiedzmy. Sonic będzie mógł mieć inny kolor butów. Wow! Ależ zmiana! Ale ta gra będzie inna. Dodatkowe jakieś właściwości, prędkość, wytrzymałość, może coś takiego będzie. Dłuższe działanie kolorków, ogników. Co chcesz więcej? Białego rycerza na czarnym koniu?
Kurczę, zastanawiam się do tej pory, jaki jest cel wydania tej gry. Tak szczerze, tak myślę sobie wewnętrznie i zastanawiam się. Mogę zrozumieć, że rośnie nam pokolenie graczy, którzy chcą starsze gry dla nich, może i nawet i retro, mieć na konsoli, którą mają, tylko po to, żeby nie kupować innej i sobie nie kupić oryginalnej edycji i żeby się nie miażdżyć płynnością dla nich kartofla wysypującego się z worka. Tak małej ilości klatek dla nich, że oni nie mogą tego zdzierżyć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No jakieś usprawnienia na pewno będą tak tego typu. Jakieś błędy mogą być wyeliminowane, chociaż no tutaj też w to nie wierzmy. Odświeżona ścieżka dźwiękowa. Chyba największa bzdura, jaką, kurde, zobaczyłem na tym trailerze. W jakim celu? Przecież, kurde, z tego wydania nie nagrywali tego w studiu muzycznym w jakości, kurde, nie wiem, zużytego opakowania po cukierkach, szeleszczącego na dodatek. Dźwięk tutaj nie jest taki zły. Muzyka tutaj naprawdę daje radę. Jest w całkiem dobrej jakości. Czego tutaj chcieć więcej? Może jakieś inne kompozycje dźwiękowe, kto wie. Kto wie, jak to rozwiążą, moi drodzy. Dziwne to jest. Co tutaj zmieniać w muzyce? Nadać jakiś nowy ster, trend, kierunek obrać, inny, artystyczny? Jestem zajebiście przerażony. Z jakiegoś powodu Tails będzie grywalny. Także to może być chyba jedyna najbardziej znacząca zmiana w tej grze, bo reszta to praktycznie bez żadnego znaczenia. Wszystko będzie to samo. No, oczywiście osiągnięcia, trofea, co kto lubi, rankingi online, kto wie, może coś tam dodadzą innego. Tyle. Taki będzie Sonic Colors Ultimate w wydaniu na PlayStation 4, Xbox One, na Switcha, oczywiście zgodny z nowymi konsolami PlayStation 5, Xbox Series S i X. Ciekawe. Zastanawiam się, jak wypadnie ta gra. Jestem bardzo ciekawy tego, jak recenzenci podejdą do tego tematu. Czy godnie, czy niegodnie. Założę się o moje spojrzenie w tej chwili tutaj na piękne niebo. Jest całkiem fajna pogoda. Nie za gorąco, nie za ciepło, w sam raz, że recenzenci będą opisywali tą wersję odnowioną jako <gasps> to już było! Nostalgia. Co było 10 lat temu na Nintendo Wii?
O ja pierdzielę. Tak będą komentowali sobie nostalgia, nostalgia i nostalgia. Co zmieniło się w tej grze? Zobaczymy. Moje przewidywania co do tej gry, od razu mała poprawka na przyszłość, żeby nie było. Nie przechwalam się. Nie jestem jakimś jasnowidzem, czarnowidzem, niebieskowidzem, czerwonowidzem, żółtowidzem, innym widzem. Jestem tylko człowiekiem, który z jakiegoś powodu potrafił celnie przewidzieć na przykład to, dlaczego Sonic Boom na Wii U się nie udało. A wtedy swego czasu w 2014 roku, jeszcze zanim miała premiera ta gra, przez niektórych zostałem obszczany, obrzygany i w ogóle obsrany, że co ty gadasz, chłopie, za głupoty, ta gra będzie zajebista. No to sobie zobaczcie oceny tej gry na Wii U. Sonic Boom Rise of Lyric. To nie warto mnie obrzucać gównem od razu. Sonic Colors Ultimate, moim zdaniem, tak według mojej obserwacji tej serii, którą bardzo lubię, którą szanuję i jest dla mnie dosyć ważna, ale nie podkreślam tego na filmach, bo oczywiście też zajmuję się innymi rzeczami. Dla mnie będzie miał ocenę maksymalnie mediana, będzie osiągała około 7 na 10. Może będzie potykała się o 7,5 na 10. Z jakiego powodu? Mi się wydaje, że 60 klatek dla tej gry nie wiem, czy dużo zmieni, bo uważam, że część gier jednak powinna zostać w tym tradycyjnym klatkarzu, a nie tak na siłę wszystko pchać w 60 klatkach. Dla mnie to trochę niezdrowe podejście jest. Chociaż ja rozumiem ludzi, którzy wolą takie bardziej płynniejsze gry, bo wtedy się troszkę tak jakby więcej dzieje i jest tak jakby ten płynniejszy obraz i daje taką wow, świeżość, że o, wreszcie coś się dzieje w ruchu, a nie tamte zafajdane 30 klatek. No, niestety, ale w dzisiejszych czasach jednak będziemy widzieli gry w 30 klatkach i się przyzwyczajajcie do tego, że raczej będziemy spotykali takie przypadki, że na przykład bardzo wypasione graficzne gry, które będą się pojawiały na PlayStation 5 i powiedzmy jeszcze na PlayStation 4 albo na Xboxach, no będą miały te 30 klatek, bo będą miały zbyt dużo do zaoferowania, jeżeli chodzi dla grafiki, dla ludzkiego oka. Także to będzie raczej standard, że część gier będzie w 60 klatkach, przeważnie będą to odnowienia, remake'i, remastery, jakieś kurde deluxe edition, zapłać więcej, bo ja żem jestem pazerniak i dawaj kasę, to za $5 dostaniesz, nie wiem, cukierka i tak to już będzie. Natomiast w tym wypadku raczej mi się wydaje, że jeżeli tutaj będzie miało miejsce remasterowanie tej gry, czyli tak jakby poprawianie, Poprawianie pewnych elementów to założę się o 1 000 000% swojego patrzenia na niebo piękne, że no coś nie wyjdzie. Coś nie wyjdzie i na premierę będzie taki syf, takie będą błędy, że ludziom się odechce. Oczywiście mam nadzieję, że tego nie będzie, ale no wiadomo, tak jak to jest z tymi grami. Na samym początku, albo jeszcze przed początkiem jest super zajebiście, bo to zaraz wychodzi, a później, gdy będzie premiera, to nagle się okazuje, że błąd i aktualizacja, gra się wywala, błędy niepożądane i później łatka 50 gigabajtów i instaluj, bo gra będzie w ten sposób lepsza. Ale będziesz musiał się pozbyć części wolnych swoich danych, żeby gra śmigała ładnie. Takie to czasy, kurde. Nie zastanawiać się, tylko grać. Nie, po co, kurde. Zróbmy gniot, a potem go poprawmy i będzie miało 10, 10, 11 na 1. Nie no, teraz się trochę wygłupiam, ale znam po prostu taktyki firm, jak między innymi tworzą niektóre gry. Oczywiście nie wszyscy, bo Crash na przykład, który wyszedł odnowiony, N. Sane Trilogy wypadł naprawdę nieźle i tutaj chylę czoła ku ludziom, którzy odnawiali tą grę. Bob Studios chyba, czy jakoś Bob Toys? Coś takiego. Tak się nazywało to studio i naprawdę postarali się, włożyli dużo serca widać w ten projekt, no ale jednak to i tak pewne rzeczy nie wyszły jak powinny, ale jednak no wypadło to dobrze. Porównanie nie wiem, czy dobre, czy nie, ale myślę, że powinno to się udać. Zobaczymy 7 września, jak ta gra wyjdzie i przekonamy się, czy lepsza od tej na Wii, czy nic się nie zmieniło w tej kwestii, a czy nie będzie gorsza. No nic. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Co myślicie na ten temat? Czy kupicie na premierę? Ja poczekam jeszcze chwilę, zobaczymy, jak wypadną oceny i wtedy zadecyduję, czy wezmę, czy nie. Dla ciekawości zwykłej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo zdrowia. Trzymajcie się. Do zobaczenia.